Dlaczego DAF XD z zabudową śmieciarki Norba jest najlepszym rozwiązaniem dla Twojej firmy i dlaczego oferuje prawdopodobnie najlepsze warunki pracy dla Twoich pracowników? Sprawdźmy! Nowy model XD stanowi doskonałą wizytówkę Twojej firmy, prezentując wysoką jakość, innowacyjny design i nowoczesne rozwiązania, co świadczy o tym, że Twoje przedsiębiorstwo idzie z duchem czasu, zapewniając najwyższe standardy obsługi dla klientów. DAF XD to także znakomite miejsce pracy dla Twoich kierowców. Dlaczego jest tak dobrze przez nich oceniany? Sprawdźmy. DAF XD to samochód zaprojektowany całkowicie na nowo. Kabina zapewnia najlepsze rozwiązania na rynku w kilku kluczowych kwestiach. Podstawowa to bezpieczeństwo, która przekłada się również na komfort pracy. Znacznie większa niż w modelu CF zakrzywiona przednia szyba zapewnia lepszą widoczność z przodu pojazdu. Nowoczesny system kamer, które zastępują klasyczne, dosyć duże lustra boczne, ułatwia obserwację otoczenia wokół kabiny, co ma ogromny wpływ podczas jazdy miejskiej i pracy w zatłoczonym miejskim środowisku. Wnętrze kabiny również uległo zmianie. Kabina XD została powiększona względem swojego poprzednika o dodatkowe 26 cm, zapewniając dodatkową przestrzeń dla kierowcy i operatorów za fotelami, co wpływa na lepszy komfort ich pracy. Zacznijmy od wygodnego fotela kierowcy, który posiada wiele możliwości ustawień i regulacji dla użytkownika. Dzięki temu jazda jest przyjemniejsza i bardziej komfortowa, a pozycja za kierownicą naprawdę bardzo wygodna. System DAF Digital Vision czy DAF Corner View to nowoczesne systemy kamer zastępujące klasyczne lustra. To rozwiązanie zwiększa komfort użytkowania samochodu, czy chociażby manewrowanie w ciasnych uliczkach miast. Nowa deska rozdzielcza zapewnia najlepsze rozwiązania i jest na pewno najnowocześniejsza pośród wszystkich aut ciężarowych na rynku. Rozbudowane wirtualne zegary z informacjami niezbędnymi do pracy dla kierowcy, ergonomiczny dostęp do dotykowego ponad 10-calowego wyświetlacza multimedialnego czy wielofunkcyjna kierownica to elementy, które pokazują, że kabina jest stworzona zgodnie z potrzebami kierowców. Duża ilość portów USB czy portów zasilania pozwalają na łatwe podłączenie urządzeń elektrycznych, w tym tych niezbędnych do jazdy. Pochylona i obniżona względem poprzednika deska rozdzielcza po stronie pasażera zwiększają widoczność i bezpieczeństwo dla kierowcy, a także osób w otoczeniu auta, podobnie jak dodatkowe przeszklenie w drzwiach pasażera.
A teraz kilka danych technicznych odnośnie DAFa XD. Jest on dostępny z 11-litrowym silnikiem MX o mocach od 300 do 450 koni mechanicznych. W połączeniu z automatyczną 12-biegową skrzynią Traxon pozwala osiągnąć moment obrotowy nawet 2350 Nm w najmocniejszym wariancie. W pojazdach DAF XD zastosowano wiele innowacji zapewniających bezkonkurencyjną sprawność. Wzorcowy układ chłodzenia, skrzynie biegów nowej generacji, inteligentne sterowanie zużyciem paliwa, udoskonalone tylne osie to szereg zabiegów mających na celu obniżenie zużycia paliwa w nowej generacji samochodów marki DAF. Oszczędność paliwa, najwyższy komfort użytkowania, nowoczesne rozwiązania dla kierowców i zwiększone bezpieczeństwo. To dosłownie kilka opcji, które wyróżniają nowy model DAF XD na tle konkurencji.
Grupa Wanicki to również marki takie jak Gesing i Norba, czyli zabudowy śmieciarkowe o ponad 100-letniej tradycji.
Auto, które dziś widzimy, wyposażone jest w zabudowę Norba N4 21H25 o pojemności 21 m3, gdzie ściany boczne o gładkiej powierzchni wykonane są z pojedynczego arkusza stali. Cała konstrukcja zabudowy posiada odpowiednie wzmocnienia, dzięki czemu jest odporna na odkształcenia, a podłoga skrzyni ładunkowej o grubości 6 mm jest wykonana z wysokogatunkowej stali. Odwłok o pojemności 3 m3 wyposażony w liniowo-płytowy system zgarniania odpadów pozwala na rzadsze niż w konkurencyjnych produktach uruchamianie prasy, a tym samym mniejsze zużycie paliwa. Użyte materiały do budowy odwłoka, takie jak stal wysokogatunkowa typu Hardox o grubości aż 10 mm, wzmocnione elementy konstrukcyjne oraz wysokiej klasy komponenty hydrauliczne i elektryczne renomowanych dostawców, zapewniają nabywcy długie lata pracy bez zbędnych przestojów.
Zabudowę można obsługiwać z obu stron pojazdu, a odwłok i płytę wypychającą również z kabiny, dzięki panelowi sterującemu. Na koniec warto podkreślić, że zabudowa przystosowana jest do odbioru wszystkich typów odpadów, ze szczególnym uwzględnieniem odpadów gabarytowych, które można łatwo ładować po otwarciu uchylnej klapy i obniżeniu krawędzi zasypowej.
Prezentowane auto to tylko jeden z wielu wariantów konfiguracji kabin, osi, silników, dzięki czemu zawsze można wybrać pojazd najlepszy do danego zastosowania. Jako autoryzowany dealer DAF oferujemy również kompleksową obsługę serwisową Twojego auta w każdej chwili, w każdym miejscu, tak aby auto było zawsze gotowe do pracy, dlatego zakup pojazdu najlepiej połączyć z dedykowanym kontraktem DAF Multisupport.
Czujesz, że jesteś gotowy na elektryczną przyszłość? Zdaj się na nas. Po więcej szczegółów zapraszamy do działu handlowego Grupy Wanicki. Napędzamy Twój rozwój. Do zobaczenia.